Podziękować wszystkim zawodnikom za udział w zawodach o Puchar Posła Tadeusza Motowidło. Wyniki były rewelacyjne. Ta pierwsza trójka jednak pokazała, że jednak w tym naszym akwenie rybki są. Niż oddam głos koledze Sławkowi, ja chciałbym w imieniu wędkarzy swoim, zarządu koła, serdecznie podziękować panu posłu za to, że już szósty rok z rzędu robi cykl zawodów w naszym kole. Nie tylko w naszym kole, ale także w rejonie szóstym jest to dosyć sporo tych zawodów wędkarskich dla kół rejonu szóstego, z czego ci wędkarze i koledzy są zadowoleni, że po prostu mamy takiego jednego posła, który na tej ziemi śląskiej jest tak zaangażowany w te wędkarstwo, nie tylko wędkarstwo, ale też w to, co wędkarze robią w ochronie środowiska naturalnego, bo wiadomo, sport sportem, wędkowanie wędkowaniem, ale te nasze wody są tak zatruwane, zaśmiecane, czego dowodem sami wiecie, bo chodzicie na te prace społeczne, widzicie, ile tych ton metrów sześciennych śmieci się rocznie zbiera, nie tylko po wędkarzu, ale też po turystach, biwakowiczach, którzy też wory, wory śmieci zostawiają. Także Sławku, ja bym chciał podziękować i proszę przekazać tym z okazji trzydziestolecia naszej działalności, naszego koła, bo to jest też rok jubileuszowy, że poseł Tadeusz Motowidło mógł gościć i po prostu zorganizować nam ten cykl zawodów wędkarskich dla naszych wędkarzy, naszego koła. W podziękowaniu za cykl zawodów wędkarskich składa zarząd koła Wędkarze Koła sto dziesięć pierwszego maja. Może oddam głos teraz.
Się chciałem tutaj przekazać dla pana posła Motowidły ten znak.
Dziękuję bardzo, przekażę.
Ja też chciałem podziękować jeszcze, niż przekażę głos koledze Sławkowi za to, że kolega Sławek też te cykl zawodów od sześciu lat organizuje, bo ktoś to musi zrobić, ktoś musi jechać, ktoś to musi załatwić. Także jeszcze raz serdecznie Sławkowi też dziękuję, że po prostu dla wędkarzy poświęca ten czas i to robi. Proszę.
Ja tak jak obiecałem, ta kartka z życzeniami z okazji waszego jubileuszu trzydziestolecia istnienia koła P Z W sto dziesięć pierwszego maja. Z dumą i radością pragnę pogratulować osiągnięć tego okresu. Składam wszystkim wędkarzom najlepsze życzenia, zdrowia, wytrwałości oraz by praca na rzecz dalszego rozwoju sportu wędkarskiego była źródłem codziennej radości i waszego zadowolenia. Podpisał poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Tadeusz Motowidło. Panie prezesie, proszę przyjąć te życzenia. Prezent urodzinowy leży. Pan prezes później z tejże o, białej saszetki wylosuje numerek oczywiście stanowiska, na którym któryś z was wędkował i
Do wody!
z tego co ja wiem, to jedynka tam była naszykowana, nie wiem.
Jedynka nie łapała.
No, co zrobić?
Pana oznaczyć taką tą.
Tu pod spód. O, dziękuję.
Sławek, to masz.
Dziękuję bardzo. To teraz podziękuję wszystkim za sportowego ducha walki. Widać, walka była. Tym najlepszym składam gratulacje. Za chwilę dyplomy, puchary, nagrody. Ta pierwsza trójka, myślę, że już adresy i telefony mamy uzupełnione, żeby można było we wrześniu was zaprosić na specjalne spotkanie. A teraz kto wygrał?
Oddaję głos sędziemu.
Pierwsze miejsce w dzisiejszych zawodach z wynikiem pięć tysięcy dwadzieścia zajął Draga Tomasz.
Tomek, macaj się, masz trochę babcia.
Gratuluję.
Tomek, możesz to już hajdować jeszcze, ty, może
Ja, bo...
Tam nagrodę, Tomek.
I nagrodę proszę odebrać.
Drugie miejsce z wynikiem cztery tysiące sześćset dwadzieścia zajął kolega Paczuła Dominik.
Łysa macaj się.
Gratuluję.
Zobacz, Burniaki. To czwarte miejsce też Burniak.
Sesja, tak, tak.
Dominik, rytnij do Bornia górą. Ja, górą.
Trzecie miejsce w dniu dzisiejszym z wynikiem trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt zajął kolega Nosal Andrzej.
Dziękuję. No, będzie trzeba było.
Czwarte miejsce z wynikiem trzy tysiące pięćset czterdzieści zajął Juszczyk Artur.
Nie dawaj takie, bo go nie.
Piąte miejsce z wynikiem trzy tysiące sto sześćdziesiąt zajął Paczuła Tomasz.
Aha, dobra.
Szóste miejsce z wynikiem dwa tysiące pięćset czterdzieści zajął kolega Andrzej Kindalski.
Gratulacje.
Siódme miejsce z wynikiem dwa tysiące trzysta dwadzieścia zajął Numrych Krystian.
Gratuluję. Osiem.
Ósme ojciec.
Ósme miejsce z wynikiem dwa tysiące dwieście czterdzieści zajął Numrych Wiesław.
Trochę gorszy.
Dziewiąte miejsce z wynikiem tysiąc sześćset sześćdziesiąt zajął Henryk Symbor.
Gratuluję.
Dziesiąte miejsce z wynikiem tysiąc pięćset osiemdziesiąt Kolarczyk Kazimierz.
No i teraz.
Jedenaste miejsce, wynik tysiąc czterysta Szmuk Michał.
Gratulacje.
Dwunaste miejsce, wynik tysiąc trzysta dwadzieścia Gojowy Janusz. Trzynaste miejsce z wynikiem tysiąc trzysta Wochnik Janusz. Jest prośba, aby się wszyscy zatrzymali jeszcze na chwilę, żebyśmy mogli zrobić wspólne zdjęcie wszystkich uczestników na pierwszym planie ze zwycięzcami, z pucharami, myślę.
No i
No, jakąś środkę? Kto będzie losował?
może tam.
Prezes środka, chodź losować.
Ja myślę, że prezes powinien wziąć odpowiedzialność na siebie, skoro koło dostał... A, <laughs> pocisnął to na najmłodszego.
Daj na juniorka, na juniorka! dwadzieścia sześć, chłopie!
Pomieszaj to, pomieszaj, pomieszaj, pomieszaj.
Ile miałeś? jedenaście.
Jedynkę, jedynkę wybieram.
jedenaście.
Numer trzy.
No to jest numer dziewięć.
Numer dziewięć.
Pokaż wszystkim, jest to dziewiątka. Na pewno dziewiątka.
Krystian, gratulacje!